Aby usunąć swoje konto YouTube z telewizora Smart T V, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest otwarcie aplikacji YouTube bezpośrednio na telewizorze. Wiele osób uważa, że trzeba wejść do ogólnych ustawień telewizora, aby usunąć konto, ale to tylko sprawia, że gubią się w menu, które nie ma nic wspólnego z sesją YouTube. Zamiast tego należy przejść do górnej części ekranu, gdzie wyświetla się nazwa kanału lub zdjęcie profilowe. Wchodzimy tam i uzyskujemy dostęp do menu konta. Gdy już tam jesteśmy, ustawiamy kursor na profilu i naciskamy ikonę ustawień, która pojawia się w tej sekcji. Stamtąd zobaczymy kilka opcji związanych z kontem, w tym możliwość wylogowania się lub nawet zablokowania go na urządzeniu. Musimy wybrać Wyloguj się, potwierdzić działanie, a konto automatycznie przestanie być aktywne na telewizorze. Będzie musiała zalogować się na inne konto. Jak widzisz, jest to prosty proces, jeśli dokładnie wiesz, gdzie wejść i nie komplikujesz sobie sprawy, szukając w ustawieniach ogólnych. Jeśli ten poradnik Ci pomógł, nie zapomnij zasubskrybować kanału i udostępnić tej wskazówki znajomym.